Kurzela i Skrzypek.
Od 15.
Teraz czas najwyższy na konkurs Pojechane Literki 42 664 30 30. A teraz uwaga, literki jak brzmią na dzisiaj. E, Z, K, C, I, A, S, N, Z. E, Z, K, C, I, A, S, N, Z. Ha! Proste to pytanie dzisiaj. Proste hasło. Nie będę was przemęczać przy takiej temperaturze 27,5 stopnia nadal w Łodzi. Wow. 42 664 30 30. Literki właśnie publikują się na naszym profilu facebookowym Kurzela i Skrzypek od 15, a ja już odbieram pierwszy telefon do wzięcia oczywiście zaproszenie do Akwaparku Fala, podwójne, wypasione. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Jakie słowo?
Myślę, że to będzie szczeniak.
Tak. I bardzo dobrze myślisz, prawidłowe, chociaż, no cóż, no mogłeś chociaż się wstrzymać moment, no, pomedytować chwileczkę, żebym miała jakąś satysfakcję, ale trudno. Jak to faceci, no spieszą się i spieszą. Kochany, no to jak najbardziej, no. O szczeniaku sobie ze słuchaczką rozmawiałam kilkanaście minut temu, jakie to są urocze, ale kłopotliwe. I tak szczeniak mi został, że tak powiem, w główce.
No, słuchałem, więc
I za... <laughs> Słuchałeś, to wiesz. No dobrze, jak masz na imię?
Zbyszek.
Zbyszku. Drogi nasz Zbyszku, to dla ciebie zaproszenie podwójne do akwaparku Fala. Bierz kogoś pod pachę, zasuwaj i mocz się tam w wodzie ku ochłodzie swej. Pa, trzymaj się.
Dobra, dzięki.
Ja mam dzisiaj jakąś niezdrową skłonność do rymowania i do jakichś przysłów dziwnych, ale to wszystko z powodu upału. Na pewno się to zmieni, jak tylko troszeczkę zmieni się temperatura. Za 20 minut wybije 18.